Często zadajemy sobie pytanie, czy Jezus umiał pisać, a jeśli tak, to dlaczego nie przelał swoich myśli na papier? Jednak według niektórych historyków wczesnego Kościoła istnieją dowody na to, że Jezus pisał i właśnie temu przyjrzymy się w dzisiejszym poście. Dzisiaj porozmawiamy o liście, który Jezus rzekomo napisał do króla Abgara. Dokument ten jest powszechnie znany dzięki jednemu z największych chrześcijańskich historyków, Euzebiuszowi z Cezarei, który podobno znalazł go w starożytnych archiwach miasta Edessa. Euzebiusz opisał tę historię w swojej książce Historia Kościelna, napisanej na początku czwartego wieku, co nadaje jej pewną wiarygodność i wagę historyczną. Abgar Wiwy lub Abgar Czarny był monarchą królestwa Edessy w dzisiejszej południowo-wschodniej Turcji. Rządził regionem około dziewięć rok N E. W tym czasie Edessa była bardzo ważnym ośrodkiem kulturalnym i handlowym. Strategiczne położenie miasta na skrzyżowaniu kilku cywilizacji sprawiło, że było ono bardzo ważne, ponieważ znajdowało się pod wpływem zarówno Imperium Rzymskiego, jak i Perskiego. Abgar był członkiem dynastii Osrocheń i był w stanie utrzymać wpływy polityczne Edessy przez ciągłe wstrząsy tamtych czasów. Panowanie Abgara jest godne uwagi nie tylko ze względu na jego zręczną dyplomację, ale także ze względu na interesujące powiązania z historią wczesnego chrześcijaństwa. Jest on często wymieniany jako przykład przywódcy, który mądrze zarządzał złożonymi relacjami między mocarstwami takimi jak Rzym i Persja. Jego historia jest wyjątkowa, ponieważ jest bezpośrednio spleciona z historią Jezusa Chrystusa, a doniesienia o wymianie listów wyszły na jaw, co zaintrygowało wielu historyków. Ten związek między Abgarem a Jezusem zapewnia fascynujący wgląd w to, jak wiara chrześcijańska rezonowała w świecie rzymskim i poza nim. Król Abgar żył w codziennej walce z chorobą, która stopniowo podkopywała jego zdrowie i nadzieję. Historie o jego stanie zdrowia różnią się, ale istnieje zgoda co do tego, że bardzo cierpiał i że żaden lekarz nie mógł zaoferować skutecznego rozwiązania. To właśnie w czasie tego ekstremalnego cierpienia Abgar zaczął słyszeć o Jezusie z Nazaretu. Reputacja Jezusa jako uzdrowiciela rozprzestrzeniła się już daleko poza granice Judei, a historie o jego cudach dotarły do uszu króla, przynosząc nową nadzieję. Ludzie mówili mu, że Jezus sprawiał, że niewidomi widzieli, sparaliżowani chodzili i uzdrawiał chorych w cudowny sposób. Te historie rozbudziły w Abgarze iskierkę nadziei, ale także podsyciły jego ciekawość. Pomyślał, że jeśli te historie były prawdziwe, Jezus mógł nie tylko uzdrowić jego ciało, ale także przynieść duchową odnowę i rozwiązać problemy polityczne, które nękały jego lud. Z odnowioną nadzieją król Agryppa podjął odważną decyzję. Napisał list do Jezusa. Według starożytnej tradycji chrześcijańskiej, zachowanej w pismach Euzebiusza z Cezarei, historyka Kościoła, który żył w czwartym wieku, Agryppa wysłał list bezpośrednio do Jezusa, co było niezwykle odważnym czynem, niespotykanym w tamtych czasach. W swoim liście Abgar wyraził swoją wiarę i podziw dla Jezusa. Kiedy usłyszałem o Twoich cudach, pomyślałem, że albo musisz być samym Bogiem, który zstąpił z nieba i dokonał takich rzeczy, albo musisz być Synem Bożym działającym w imieniu Ojca. Dlatego piszę do Ciebie i proszę o uzdrowienie mnie z mojej choroby. Słowa Abgara ujawniły głęboką wiarę w boską moc Jezusa, a nie tylko prośbę o fizyczne uzdrowienie. Abgar postrzegał Jezusa nie tylko jako uzdrowiciela, ale jako Zbawiciela, który może zmienić życie. Poszedł o krok dalej, zapraszając Jezusa, by do niego dołączył. Słyszałem również, że Żydzi knują, by cię skrzywdzić. Jest mała, ale szlachetna wioska, która może zapewnić nam bezpieczeństwo. Jeśli tu przyjdziesz, będziesz chroniony. Prośba Abgara wykraczała poza zwykłe uzdrowienie. Wierzył, że obecność Jezusa może przynieść pokój i dobrobyt całej wiosce i jej mieszkańcom. Z tą nadzieją napisał list zapraszający Jezusa do przybycia, wierząc, że przybycie Jezusa przyniesie mu uzdrowienie i zbawienie, którego tak bardzo pragnął. Historia Abgara jest świadectwem wiary pośród rozpaczy, pokazując, że nawet w najciemniejszych chwilach nadzieja może pojawić się w nieoczekiwanych miejscach i zmienić życie w nowy sposób. Prośba króla Abgara odzwierciedla nie tylko jego wiarę w Jezusa, ale także nadzieję, że moc Chrystusa może dotrzeć poza granice Żydów i dotknąć nawet pogańskich władców. Przesłanie z Edessy do Jezusa w Judei nie było łatwym zadaniem, biorąc pod uwagę ogromną odległość oraz ówczesne problemy z komunikacją i transportem. Zgodnie z zapisem historycznym, Abgar powierzył to ważne zadanie zaufanemu posłańcowi, któremu powierzono ogromną odpowiedzialność odnalezienia Jezusa i dostarczenia listu osobiście. Zadanie to wymagało nie tylko umiejętności poruszania się po złożonym terenie geograficznym i politycznym między Edessą a Judę, ale także wyzwania odnalezienia Jezusa, który zawsze był w drodze, podróżując z jednego miasta do drugiego. Podróż posłańca symbolizuje zarówno fizyczne, jak i duchowe poszukiwanie, poszukiwanie prawdy i uzdrowienia. Kiedy posłaniec w końcu odnalazł Jezusa i dostarczył list, pomyślnie zakończył swoją misję. Teraz możesz się zastanawiać, co się stało po tym, jak Jezus otrzymał ten serdeczny list od króla Abgara. W rzeczywistości odpowiedź Jezusa jest bardzo ważnym i zaskakującym momentem w tej historii. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw polubienie. To pomoże nam szerzyć Słowo Boże wśród większej liczby osób. Zgodnie z tradycją zachowaną w Euzebiuszu i innych wczesnochrześcijańskich pismach, Jezus odpowiedział na list Abgara, mówiąc: Błogosławiony, kto wierzy we mnie, nie widząc mnie, bo jest napisane: kto mnie widział, nie uwierzy, ale kto wierzy, nie widząc mnie, będzie zbawiony. Jeśli chodzi o Twoją prośbę, abym przyszedł do Ciebie, konieczne jest, abym zakończył moją misję tutaj i wrócił do tego, który mnie posłał. Ale po moim odejściu poślę jednego z moich uczniów, aby uzdrowił Cię z Twojej choroby i dał Tobie i Twojemu ludowi życie. Odpowiedź Jezusa była pełna łaski i uznania dla wiary Abgara, potwierdzając, że nie może osobiście uczestniczyć w prośbie Abgara, ale wyśle kogoś w jego imieniu. Jezus uhonorował szczerą wiarę króla i pokazał, że rozumie sytuację. List Jezusa do króla Abgara ma wielkie znaczenie historyczne. Jest to wczesne uznanie, że przesłanie chrześcijaństwa rozprzestrzenia się poza granice Żydów na rozległy świat grecko-rzymski. Sugeruje to, że Jezus był świadomy swojego rosnącego wpływu i chciał, aby jego nauki dotarły do czterech zakątków świata. Zamiar ten jest oczywisty, gdy obiecuje wysłać jednego ze swoich uczniów do nieba po swoim wniebowstąpieniu. Obietnica ta nie tylko odzwierciedla ekspansję wiary, ale także pokazuje ważną rolę apostołów w kontynuowaniu dzieła Jezusa, co jest fundamentalne dla doktryny chrześcijańskiej i sukcesji apostolskiej. Być może zastanawiasz się, co stało się po tym, Jak Jezus wysłał ten list do króla Abgara? Zgodnie z historyczną relacją zachowaną przez Euzebiusza i rozwiniętą w apokryfach, Jezus dotrzymał swojej obietnicy. Po swoim wniebowstąpieniu Jezus wysłał jednego ze swoich siedemdziesiąt uczniów, Tadeusza, do Edessy. Tam Tadeusz uzdrowił króla Abgara i wielu jego poddanych, co spowodowało ogromną falę nawróceń na chrześcijaństwo w królestwie. Ten akt uzdrowienia i następujące po nim nawrócenia miały kluczowe znaczenie dla potwierdzenia mocy i zakresu słów i obietnic Jezusa. Doprowadziło to do powstania pierwszej wspólnoty chrześcijańskiej poza Judę. Edessa, niegdyś odległe królestwo, stała się ważnym ośrodkiem szerzenia wiary chrześcijańskiej na wschodzie. Stamtąd przesłanie Jezusa zaczęło wpływać na inne części sąsiedniego regionu i odegrało ważną rolę w kształtowaniu tradycji chrześcijańskiej we wczesnej Syrii. Co jeszcze bardziej interesujące, według późniejszych relacji, Edessa przywiozła ze sobą tkaninę z wizerunkiem twarzy Chrystusa. Obraz powstał, gdy Jezus dokonał cudu, w którym przycisnął ręcznik do twarzy, powodując, że tkanina odcisnęła jego twarz. Obraz ten, znany jako Święte Oblicze z Edessy, stał się czczoną ikoną. Wielu wierzyło, że ma moc ochronną, a relikwia szybko stała się przedmiotem kultu w regionie. Pokazuje to, że obietnica Jezusa nie tylko przyniosła uzdrowienie i nawrócenie królestwu Edessy, ale także pozostawiła trwałe dziedzictwo, które motywowało i inspirowało wielu ówczesnych chrześcijan. Wymiana listów między królem Abgarem a Jezusem porusza głębokie tematy wiary, boskiej misji i uniwersalnego zasięgu przesłania Chrystusa. Korespondencja ta wzmacnia ideę, że zbawienie przez Jezusa nie jest ograniczone do Żydów, ale jest dostępne dla całej ludzkości, niezależnie od rasy czy położenia geograficznego. Jak być może wiesz, listy te zostały wspomniane przez Euzebiusza z Cezarei, który twierdził, że znalazł je w archiwach Edessy. Jednak ich autentyczność była szeroko dyskutowana wśród naukowców i teologów na przestrzeni wieków. Jednym z głównych punktów spornych jest to, że nie zachowała się żadna kopia oryginalnego listu.
To, co mamy, to transkrypcja Euzebiusza, a sceptycy wskazują, że styl i treść listu mogą nie być zgodne z żydowską sytuacją w czasach Jezusa. Niektórzy krytycy uważają, że użycie greki w regionie, w którym dominował język aramejski, jest podejrzane i kwestionują autentyczność tego dokumentu. Należy jednak pamiętać, że greka była wówczas bardzo powszechnym językiem, zwłaszcza w oficjalnej korespondencji między ludźmi z różnych regionów. Rozumie się samo przez się, że gdyby Jezus i Abgar chcieli się komunikować, użyliby wspólnego języka, w którym mogliby się dobrze zrozumieć. Ponadto wiele osób mówiących po aramejsku mówiło i pisało po grecku, więc jest prawdopodobne, że Jezus również to robił. Nawet jeśli Jezus sam nie napisał tego listu, możliwe, że przekazał swoje intencje posłańcowi, a posłaniec przepisał je na język grecki. Więc nawet jeśli nie możemy z całą pewnością potwierdzić istnienia tego listu, rozsądnie jest wierzyć, że doszło do wymiany korespondencji między Jezusem a królem Abgarem. W wyniku tej korespondencji król został cudownie uzdrowiony, a jego rodzina nawróciła się na chrześcijaństwo, czyniąc ogromny ślad w historii religii tamtych czasów. Tak więc, podczas gdy debata nad autentycznością listu trwa, duchowy i historyczny wpływ tej historii jest niezaprzeczalny. Wiara i nadzieja, którą reprezentuje, odzwierciedla przekonanie, że moc Jezusa nie ma granic i może zmienić życie, gdziekolwiek się znajdują. Co sądzisz o tym filmie? Zostaw komentarz i bądź na bieżąco z kolejnymi filmami na naszym kanale. Dzięki!